Julka, natychmiast proszę posprzątać ten syf!
Mamo, ale mi się nie chce!
Za pięć minut przychodzę i ma być tutaj błysk, bo ja w domu nieroba trzymać nie będę!
O nie, tak to nie będzie! Wyprowadzam się. Mam już dziewięć lat i jestem dorosła, więc mogę sama o sobie decydować. Dobra, wezmę sobie plecaczek i o, to na rolka, żeby było z kim porozmawiać. I coś jeszcze jest mi potrzebne? Może jakieś żarcie? A, to się jakiegoś szczura upoluje i będzie git. Mamo moja, wyprowadzam się.
Gdzie?
Do piwnicy.
Aha. No to dobra, powodzenia w dorosłym życiu.
No to pa! No i to jest moje nowe mieszkanie. Ciasne, ale własne. Tylko czemu tu jest takie zimno? Lolek, tobie też? A, nie no, zaraz zamarznę. A, co to taki wielki pająk robi? Nie no, ja w takich warunkach nie mogę mieszkać. Wracam do domu.
O, Julka? Dupka zmarzła, co?
Stwierdziłam, że jeszcze chwilę z wami pomieszkam, ale za rok to już na pewno się wyprowadzę.
Oczywiście.
No to ja idę sobie chwilkę poleżeć, to znaczy pomyśleć o moim dorosłym życiu. Mamo, a zrobiłabyś mi kakałko?